Вітаю, лекція номер п'ятдесят. Побудова речень е, в польській мові в минулому часі. Otóż przechodzimy na polski. Lekcja numer pięćdziesiąt. Budowa zdań. Budowa речень. Czas przeszły. Минулий час. Wczoraj rano byliśmy się w parku. Przedwczoraj po południu byliśmy, no mamy się, nad jeziorem. Wczoraj rano byli w parku, позавчора po południu poszliśmy nad jezioro. Można powiedzieć byliśmy, można powiedzieć poszliśmy, można powiedzieć pojechaliśmy. Albo jechaliśmy. Zeszłego lata jechaliśmy w góry. Тобто минулого літа їхали в гори. Zesz, zeszły rok. То, що вже зійшло. Так, tydzień temu. Tydzień temu byliśmy tam, gdzie tam byliśmy? Tam na zakupach, tam w górach, tam na Mazurach, nad morzem, nad jeziorem i tak dalej. Dwa tygodnie temu. To same, możemy sobie tutaj budować zdania już same. Tam dwa tygodnie temu jechaliśmy tam na wykonanie jakiejś tam pracy, na zrobienie jakiegoś akordu. Miesiąc temu e, byliśmy tam we Włoszech. Miesiąc temu byli de, e, w Italii. Tak, dwa miesiące temu e, byliśmy znowu te Mazury, niech będzie na, Mazur, na Mazurach albo w Śląsku, tak? I pół roku temu byliśmy tam w górach, e, odpoczywaliśmy z rodziną. Запрошую до лекції е, довшої, прошу підписатися, запрошую на лекції богословські. Всім дякую, кланяюся.